Chodzę, chodzę sobie po działce i już chyba czwarty raz zaczynam ten film. To jest mój pierwszy film na kanale. I wdepnęłam w psią kupę. Czy to coś oznacza dla rozwoju tego kanału? Nie mam żadnego planu. Nie mam e, brokatowego tła. E, ale mam mnie i mam moje cudowne życie. E, I o tym chciałabym e, opowiedzieć. O tym, że w pewnym momencie życia człowiek się zatrzymuje i być może to jest związane z wiekiem. Nie będę mu jakoś polemizowała z tym, bo dopiero jak się ma ten tak zwany pewien wiek, <laughs> to, to chyba człowiek rozumie, że w sumie takie życie w tym świecie w pełnym, no niepojętego zgiełku i, i jakiegoś takiego życia, które potężnie nas angażuje wszystkich, jest e, ciężkie i w zasadzie e, sprowadza się do e, takiego e, trochę życia jak Tamagotchi. A przecież no chyba w tak e, zmyślnych formach jak ludzkie ciało i w tak pięknym miejscu jak ten świat nie pojawiamy się tylko po to, aby żyć jak Tamagotchi. Przynajmniej ja sobie tak bzdurałam. <laughs>